W starożytnych czasach cień zawisł nad Izraelem. Moabici, intrygujący lud, pojawili się ze sprytnymi strategiami i zaciekłą determinacją. Kim jednak byli ci wojownicy i jak udało im się w tak krótkim czasie zdestabilizować tak potężny naród? Wyobraź sobie konflikt, który nie rozgrywał się tylko na polu bitwy, ale także w umysłach i sercach ludzi. Moabici nie walczyli tylko bronią, ale także poprzez sojusze, oszustwa i głęboką znajomość słabości wroga. Podczas gdy Izrael stawał się zadowolony z siebie, Moabici knuli plany, które miały zmienić bieg historii. Co doprowadziło Izrael do tak wielkiej podatności? Jakie taktyki zastosowali, aby przekształcić pozorne zwycięstwo w druzgocącą porażkę? I jak te lekcje rezonują do dziś? Odpowiedzi są ukryte w starożytnych relacjach, gdzie każda strategia i każda zdrada ukazują nie tylko wojnę między dwoma narodami, ale wieczną walkę między wiarą a nieufnością. Przygotuj się na odkrywanie tajemnic, które ukształtowały ten konflikt i zrozumienie, jak historia się powtarza. Podróż zaczyna się teraz. Ale zanim zagłębisz się w tę niesamowitą historię, nie zapomnij subskrybować kanału i włączyć dzwonka, aby nie przegapić żadnego szczegółu. Moabici byli ludem zamieszkującym górzyste tereny na wschód od rzeki Jordan, na obszarze dzisiejszej Jordanii. Ich pochodzenie wywodzi się z biblijnych relacji, które wspominają o Moabie, potomku Moaba, synu Lota, bratanka Abrahama. To pokrewieństwo szybko stało się podstawą moabickiej tożsamości, która wyróżniała ich spośród sąsiednich ludów, zwłaszcza Izraelitów. Geografia regionu, charakteryzująca się górami i żyznymi dolinami, stwarzała dogodne warunki do rolnictwa i hodowli bydła, co było kluczowe dla moabickiej gospodarki. Położenie Moabitów zapewniało im także strategiczną pozycję względem innych narodów tamtego czasu. Byli otoczeni przez takie ludy jak Izraelici na zachodzie i Amonici na północy, co, co generowało szereg interakcji, zarówno pokojowych, jak i konfliktowych. Handel z tymi ludami był powszechny, lecz często dochodziło do rywalizacji z powodu sporów o terytorium i zasoby naturalne. Ta geopolityczna dynamika kształtowała historię Moabitów, którzy dążyli do potwierdzenia swojej tożsamości i obrony swoich ziem. Oprócz interakcji z innymi ludami, Moabici rozwinęli bogatą i odrębną kulturę. Religia odgrywała centralną rolę w ich społeczeństwie, z bogami takimi jak Kemosz, uważanymi za główne bóstwo i opiekuna ludu. Kult Kemosza i wykonywanie specyficznych rytuałów pomogły ugruntować tożsamość moabicką, odróżniając ich od Izraelitów, którzy czcili innych bogów. Ta kulturowa i religijna różnorodność była ważnym czynnikiem w relacjach między Moabem a sąsiadami. Relacje między Moabitami a Izraelitami były skomplikowane, naznaczone zarówno okresami pokoju, jak i konfliktów. Biblia opisuje różne interakcje między tymi dwoma narodami, w tym tymczasowe sojusze i gwałtowne starcia.
Te interakcje były kształtowane przez kwestie przetrwania, terytorialność, a często także przez wpływy charyzmatycznych przywódców po obu stronach. Kontekst historyczny Moabitów nie może być zatem oddzielony od ich relacji z Izraelem i innymi ludami regionu. Na przestrzeni wieków historia Moabitów była naznaczona cyklami wzrostu i upadku. Stałe rywalizacje i konflikty z Izraelitami w połączeniu z klęskami żywiołowymi i wewnętrznymi kryzysami wpływały na stabilność Moabickiego królestwa. Z czasem wpływy sąsiednich potęg, takich jak Asyria i Babilonia, również przyczyniły się do osłabienia ludu moabickiego, prowadząc do znacznej transformacji ich tożsamości i kultury. Rywalizacje między Moabitami a Izraelitami są dobrze udokumentowane w pismach i odzwierciedlają długą historię konfliktów. Te konflikty rozpoczęły się zaraz po zdobyciu przez Izraelitów ziemi obiecanej, kiedy Izraelici, dowodzeni przez Jozuego, najechali ten region. Obecność Izraelitów w pobliżu była postrzegana przez Moabitów jako zagrożenie. Obawiali się oni utraty swoich ziem i zasobów. Ten stan rzeczy doprowadził do serii starć, które trwały przez pokolenia. Jednym z najbardziej znanych epizodów była bitwa między Moabitami a Izraelitami za panowania Eglona, króla Moabu. Według biblijnej narracji Eglon zawarł sojusz z Ammonitami i zaatakował Izrael, co doprowadziło do ucisku. Ta bitwa jest przykładem cyklu rywalizacji i oporu, który charakteryzował relacje między tymi dwoma narodami. Napięcia nie były jedynie terytorialne, ale również kulturowe i religijne, gdyż Izraelici często sprzeciwiali się kultowi moabickich bogów. Inna znacząca bitwa miała miejsce za panowania Otniela, który powstał, aby uwolnić Izrael spod moabickiego ucisku. Ta walka nie tylko ukazała odwagę Izraelitów, ale także podkreśliła determinację Moabitów w utrzymaniu swojej autonomii. Narracje o konfliktach i zwycięstwach są kluczowe dla zrozumienia, jak każdy naród postrzegał siebie i swoją pozycję w regionie oraz jak te postrzegania kształtowały ich historię. Rywalizacje nie ograniczały się do otwartych bitew. Istniały również polityczne intrygi i strategiczne sojusze. Moabici często szukali wsparcia u innych ludów, aby wzmocnić swoją pozycję wobec Izraelitów. Na przykład sojusz z Ammonitami był powszechną strategią w obliczu rosnącego zagrożenia ze strony Izraela. Pokazuje to, że konflikty były nie tylko militarne, ale również walką o wpływy i władzę regionalną. Skutki tych rywalizacji miały trwały wpływ na historię Bliskiego Wschodu. Bitwy między Moabitami a Izraelitami nie tylko kształtowały dynamikę między tymi dwoma narodami, ale także wpływały na inne sąsiednie narody. Walka o kontrolę terytorialną i poszukiwanie sojuszników odzwierciedlały burzliwy okres w historii, w którym przetrwanie i tożsamość kulturowa były nieustannie kwestionowane. Rywalizacja między Moabem a Izraelem stała się zatem istotnym elementem narracji historycznej regionu.
Moabskie taktyki wojskowe były dostosowane do górzystego i trudnego terenu ich regionu. Moabici, doskonale znający swoją geografię, wykorzystywali ukształtowanie terenu na swoją korzyść podczas bitew z Izraelitami. Góry i doliny zapewniały kryjówki oraz strategiczne pozycje umożliwiające zasadzki i zaskakujące ataki. Ta znajomość terenu stała się jednym z głównych atutów w ich kampaniach wojskowych. Ponadto Moabici byli znani z umiejętności szybkiej mobilizacji swoich sił. W chwilach konfliktu mobilizowali partyzantów, którzy skutecznie walczyli w trudnym terenie. Ta strategia partyzancka, polegająca na szybkich atakach i strategicznych odwrotach, destabilizowała siły izraelskie, które często nie były przygotowane na taki rodzaj walki. Moabici wykorzystywali również cechy naturalne, takie jak rzeki i lasy, aby organizować zasadzki na swoich wrogów, utrudniając ruchy wojsk izraelskich. Wykorzystanie zasobów lokalnych było kolejną ważną taktyką. Moabici rozwijali rolnictwo i hodowlę bydła, co gwarantowało odpowiednie zaopatrzenie ich wojsk podczas konfliktów. Takie podejście pozwalało im utrzymać trwałą armię, nawet podczas długotrwałych walk. Wewnętrzne zaopatrzenie było kluczowym czynnikiem, ponieważ unikało zależności od sojuszników i wzmacniało samowystarczalność narodu moabickiego. Sojusze z innymi grupami były również znaczącą strategią wojskową. W wielu przypadkach Moabici łączyli siły z sąsiednimi ludami, takimi jak Ammonici, aby tworzyć koalicję przeciwko Izraelowi. Te sojusze zwiększały ich siłę i tworzyły zjednoczony front, zwiększając szanse na sukces w bitwach. Niemniej jednak te partnerstwa były często tymczasowe i podatne na zdrady, co odzwierciedlało złożoność relacji międzyetnicznych w regionie. Ostatecznie przywództwo wojskowe Moabitów również odgrywało kluczową rolę w ich taktykach. Królowie i charyzmatyczni przywódcy, tacy jak Eglon, byli niezbędni do motywowania i organizowania wojsk. Zdolność przywódcy do zjednoczenia swojego ludu i opracowania skutecznych strategii była decydująca dla sukcesu lub porażki na polu bitwy. Tak więc moabickie taktyki wojskowe nie były tylko kwestią strategii, ale także przywództwa i spójności społecznej, które były kluczowe w stawianiu czoła wyzwaniom ze strony Izraelitów. Sojusze i zdrady odegrały kluczową rolę w historii militarnej Moabitów oraz w ich interakcjach z Izraelitami. W wielu przypadkach Moabici starali się zawiązywać sojusze z sąsiednimi ludami, takimi jak Ammonici i Edomici, aby wzmocnić swoje pozycje przeciwko Izraelowi. Te współprace były często motywowane wspólnymi interesami, takimi jak obrona terytoriów lub podział zasobów. Jednak kruchość tych sojuszy była oczywista, gdyż wewnętrzne rywalizacje i sprzeczne interesy często prowadziły do zdrad.
Przykładem znaczącego sojuszu była współpraca między Moabem a Ammonem podczas ucisku Izraela. Wspólnie próbowali zjednoczyć siły przeciwko Izraelitom, lecz ten sojusz nie zawsze był trwały. Napięcia między różnymi ludami prowadziły do nieufności, a w niektórych przypadkach do zdrad, które podważały skuteczność wspólnych operacji. Ta niestabilność sojuszy odzwierciedlała złożoność relacji między narodami regionu, gdzie lojalność często bywała zmienna. Zdrady były również stałym elementem interakcji między Moabitami a ich sojusznikami. W chwili potrzeby sojusznik mógł zmienić stronę lub dążyć do własnych korzyści, co osłabiało moabicką strategię wojskową. Taka dynamika często pozostawiała Moabitów podatnych na ciosy w kluczowych momentach, kiedy jedność była najbardziej potrzebna. Historia jest pełna przykładów, gdzie brak zaufania między sojusznikami prowadził do znaczących porażek dla Moabitów. Oprócz sojuszy, Moabici starali się również wykorzystać dyplomację, aby uniknąć bezpośrednich konfliktów z Izraelem. W niektórych sytuacjach wysyłali posłów, aby negocjować układy pokojowe lub nawiązać stosunki handlowe, dążąc do uniknięcia otwartej wojny. Jednak te próby nie zawsze kończyły się sukcesem, a nieufność między stronami często prowadziła do eskalacji przemocy. Dyplomacja była zatem bronią obosieczną, która mogła przynieść krótki okres pokoju, ale równie dobrze mogła doprowadzić do nowych konfliktów. Kiedy dyplomacja zawodziła, niemal zawsze dochodziło do powrotu na pole bitwy, gdzie kruche sojusze i zdrady czyniły wojny jeszcze bardziej nieprzewidywalnymi. Znaczącym przykładem tej niestabilnej dyplomacji była próba Moabitów przekupienia proroka Balaama, aby przeklął Izrael, jak opisano w Biblii. Ten epizod ilustruje, jak Moabici starali się wykorzystywać wszelkie dostępne środki, w tym duchowe, aby osłabić swoich wrogów. Jednak gdy Balaam odmówił przekleństwa Izraela, napięcia wzrosły, a niepowodzenie dyplomatyczne tylko wzmocniło wrogość między Moabem a Izraelem. Podsumowując, historia Moabitów jest naznaczona cyklem sojuszy i zdrad, które kształtowały ich losy. Ciągłe oscylowanie między współpracą a rywalizacją z sąsiednimi narodami ukazuje złożoność relacji władzy w regionie i podkreśla niestabilność, która często charakteryzowała więzi między starożytnymi królestwami Bliskiego Wschodu. Moabici na przestrzeni swojej historii byli zmuszeni do zawierania sojuszy z różnymi sąsiednimi ludami, aby zapewnić sobie przetrwanie i realizować strategiczne interesy. Taka dynamika była powszechna w starożytnych cywilizacjach, gdzie siła jednego ludu nie była wystarczająca do stawienia czoła potężniejszym wrogom. W ten sposób Moabici nawiązali relacje z Ammonitami i Edomitami, szukając wzajemnego wsparcia w czasach wojny.
Te sojusze były często oparte na chwilowych interesach i obietnicach pomocy, co czyniło politykę tamtych czasów bardzo niestabilną. Jednak te sojusze nie zawsze okazywały się godne zaufania. Zdrada była stałym elementem moabickiej polityki, podobnie jak w wielu innych królestwach tamtego okresu. W wielu przypadkach sojusznicy odwracali się od Moabitów, zwłaszcza gdy widzieli możliwość zdobycia terytorium lub wpływów. Znaczącym przykładem był sojusz z Ammonitami, który w pewnych momentach przerodził się w rywalizację, co prowadziło do bezpośrednich konfliktów między tymi dwoma ludami. Zdrady nie tylko szkodziły Moabitom w bitwach, ale także wpływały na ich reputację. Nieufność między sąsiednimi ludami stawała się przeszkodą w próbach tworzenia nowych koalicji. Ponadto brak lojalności w sojuszach tworzył atmosferę niepewności, co prowadziło do tego, że Moabici stawali się coraz bardziej ostrożni w relacjach dyplomatycznych. Ta sytuacja odzwierciedlała surową rzeczywistość, w której każdy sukces mógł przerodzić się w zdradliwy cios, a polityka była niebezpieczną grą. W niektórych przypadkach Moabici, czując się zdradzeni, szukali zemsty i odwetu. To jeszcze bardziej nasilało konflikty, prowadząc do cyklu sojuszy i zdrad, które często kończyły się przedłużonymi wojnami. W trakcie tych starć poszukiwanie sojuszników było kluczowe, ponieważ sama siła militarna nie zawsze wystarczała do zapewnienia zwycięstwa. Moabici nauczyli się, że zaufanie i lojalność były tak samo ważne jak zdolności bojowe. Ostatecznie sojusze i zdrady kształtowały nie tylko przebieg bitew, ale także tożsamość Moabitów. Każdy zawarty lub zerwany sojusz pozostawiał blizny i nauki, wpływając na sposób, w jaki ludzie postrzegali siebie i swoje relacje z innymi. Polityka sojuszy była złożonym tańcem, w którym umiejętność poruszania się między zaufaniem a nieufnością mogła decydować o sukcesie lub upadku narodu. Dobrze, kontynuujemy nasz film, ale zauważyłem, że jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę pod tym filmem. To bardzo ważne, aby YouTube nadal polecał Ci nasze treści, więc już teraz zostaw łapkę w górę. Dziękuję. Kultura i religia Moabitów odegrały kluczową rolę w kształtowaniu ich tożsamości i motywacji podczas konfliktów. Kult bogów, takich jak Kemosz, główne bóstwo Moabitów, przenikał codzienne życie oraz praktyki wojskowe. Moabici wierzyli, że ochrona ze strony ich bogów była niezbędna do odniesienia sukcesu w bitwach, co prowadziło do odprawiania rytuałów i składania ofiar przed wyruszeniem na pole walki. Ta duchowa więź dawała moabickim wojownikom poczucie celu i determinację.
Oprócz religii, kultura moabicka wpływała również na postrzeganie wrogów, szczególnie Izraelitów. Narracje krążące wśród nich często dehumanizowały rywali, przedstawiając ich jako ciemiężycieli lub wrogów ludu wybranego. To jeszcze bardziej wzmacniało gorącą determinację Moabitów do walki z Izraelem, ponieważ bitwa była nie tylko kwestią terytorium, ale także tożsamości i przetrwania kulturowego. Moabickie praktyki kulturalne, takie jak festiwale i święta, były momentami, kiedy społeczność jednoczyła się wokół wspólnych wartości. Te okazje wzmacniały więzi między członkami społeczeństwa i tworzyły poczucie wspólnoty, które było niezbędne w czasach wojny. Muzyka, taniec i sztuka, często inspirowane religią, pomagały utrzymać wysokie morale, nawet w trudnych sytuacjach. Ten duch jedności był potężnym motywatorem w moabickich kampaniach wojennych. Jednak wpływy kulturowe nie były jednostronne. Moabici również ulegali wpływom Izraelitów, szczególnie w okresach wspólnego współżycia. Elementy kultury izraelskiej, w tym praktyki religijne i obyczaje społeczne, zaczęły przenikać do moabickiego społeczeństwa. Ta wymiana kulturowa stawała się wyzwaniem, ponieważ choć wprowadzała nowe idee i praktyki, mogła być również postrzegana jako zagrożenie dla moabickiej tożsamości. W ten sposób interakcja między kulturą a religią kształtowała nie tylko motywację Moabitów do konfliktów, ale także ich relacje z innymi narodami. W kontekście wojny kultura stawała się bronią równie potężną jak miecz, a wpływ religijny był paliwem, które napędzało determinację ludu walczącego o zachowanie swojej tożsamości i wartości. Ta skomplikowana sieć wpływów ukształtowała losy Moabitów, zarówno w zwycięstwach, jak i w porażkach. Moabickie podboje miały głębokie konsekwencje społeczne, ekonomiczne i polityczne dla Królestwa Izraela. Kiedy Moabici najechali ziemie izraelskie, pierwszą reakcją był bezpośredni wpływ na ludność. Wiele społeczności zostało zmuszonych do opuszczenia swoich ziem, co spowodowało masowe przesiedlenia i kryzys humanitarny. Rodziny się rozpadały, a strach rozprzestrzeniał się wśród tych, którzy pozostali, tworząc atmosferę niepewności i nieufności. Z ekonomicznego punktu widzenia najazd moabicki zdestabilizował podstawy rolnictwa i handlu Izraela. Ziemie, które wcześniej były produktywne, stały się arenami bitew, a zasoby, które utrzymywały ludność, zostały splądrowane. Handel z innymi narodami został przerwany, a lokalna gospodarka uległa załamaniu. Niedobory żywności i podstawowych zapasów doprowadziły do wzrostu ubóstwa i nędzy, tworząc trudną sytuację dla ludności izraelskiej. Politycznie zwycięstwo Moabitów miało natychmiastowy wpływ na strukturę władzy w regionie. Izraelscy przywódcy zostali zakwestionowani, a zaufanie do ich zdolności zostało podważone.
Strach przed kolejnymi najazdami oraz polityczna niestabilność doprowadziły do wewnętrznych kryzysów, w których rywalizujące frakcje zaczęły walczyć o władzę. Jedność, która niegdyś charakteryzowała naród izraelski, została rozbita, a wewnętrzne spory stawały się coraz częstsze, co utrudniało opór wobec przyszłych ataków. W dłuższej perspektywie konsekwencje moabickiego podboju ukształtowały narrację historyczną regionu. Pamięć o najazdach i późniejszych walkach z Moabitami stała się częścią izraelskiej tożsamości. Opowieści o oporze i odwadze były przekazywane z pokolenia na pokolenie, wpływając na to, jak Izraelici postrzegali siebie i swoją rolę w historii. To również wywołało silną motywację do odzyskania tego, co zostało utracone, tworząc cykl konfliktów, który trwał przez wieki. Wreszcie konsekwencje moabickiego podboju rozciągnęły się poza granice terytorialne. Społeczny, ekonomiczny i polityczny wpływ tych wydarzeń odbił się echem w całym regionie, wpływając na relacje między narodami. Walka o przetrwanie i tożsamość stała się centralnym tematem narracji obu stron, a blizny pozostawione przez wojny ukształtowały historię Moabu i Izraela w sposób, który nadal rezonuje we współczesnych relacjach dotyczących starożytnej historii Bliskiego Wschodu. Historyczne i tekstowe relacje o Moabitach są kluczowe dla zrozumienia ich pozycji w starożytnej historii Bliskiego Wschodu. Różnorodne źródła, w tym teksty biblijne, znaleziska archeologiczne oraz starożytne dokumenty, oferują szerokie spojrzenie na lud moabicki i jego interakcje z Izraelitami. Biblia w szczególności wspomina o Moabitach w wielu fragmentach, podkreślając zarówno ich konflikty, jak i sojusze. Na przykład Księga Liczb opisuje próby Moabitów, by za pośrednictwem proroka Balaama przekląć Izraelitów, co było znaczącym wydarzeniem ilustrującym rywalizację między tymi dwoma narodami. Oprócz tekstów biblijnych, inskrypcje archeologiczne znalezione w całym regionie również dostarczają cennych informacji. Znanym przykładem jest stela Meszy, pochodząca z dwudziestego wieku Paknodegi, która relacjonuje zwycięstwo króla moabickiego Meszy nad Izraelem. Ta stela jest jednym z pierwszych pisemnych dowodów oferujących moabicką perspektywę na konflikty, co pozwala historykom zrozumieć narrację z nowego punktu widzenia. Relacje Meszy pomagają wypełnić luki w historii, ukazując, jak Moabici postrzegali swoje relacje z Izraelitami i jak usprawiedliwiali swoje działania. Starożytne teksty odsłaniają również aspekty kulturowe Moabitów, w tym ich praktyki religijne i społeczne. Wielu badaczy analizuje ówczesną literaturę, która, choć nie jest specyficznie moabicka, odzwierciedla interakcje między ludami regionu. Użycie bóstw i rytuałów, takich jak kult Kemosza, jest często wspominane i ukazuje znaczenie religii w codziennym życiu Moabitów.
Taka analiza jest kluczowa dla zrozumienia, jak te czynniki wpływały na ich decyzje w konfliktach oraz ich relacje z Izraelem. Kolejnym źródłem informacji są kroniki historyczne sąsiednich ludów, które czasem wspominają Moabitów w swoich relacjach. Te opowieści, choć często stronnicze, oferują zewnętrzny punkt widzenia, który może pomóc zrozumieć, jak Moabici byli postrzegani przez inne ludy, takie jak Izraelici czy Asyryjczycy. Ta perspektywa z zewnątrz jest ważna, ponieważ ujawnia stereotypy i obrazy otaczające Moabitów, a także pokazuje, jak te postrzegania wpływały na interakcje między narodami. Na koniec, krytyczna analiza tych historycznych i tekstowych źródeł jest niezbędna do zrównoważonego zrozumienia historii Moabitów. Historycy muszą uwzględnić intencje autorów, kontekst, w jakim pisano teksty oraz okoliczności interakcji między Moabitami a Izraelitami. Takie ostrożne podejście pomaga stworzyć dokładniejszą narrację na temat Moabitów i ich wpływu na historię regionu. Dziedzictwo Moabitów to fascynujący temat, który rozwija się na wielu płaszczyznach w ciągu historii. Po zniszczeniu ich królestwa, pamięć o Moabitach i ich interakcje z Izraelitami nadal stanowiły ważną część narracji historycznej regionu. Kulturalny i religijny wpływ, jaki Moabici wywarli na Izraelitów, jest godny uwagi, zwłaszcza w odniesieniu do praktyk i tradycji. Kult Kemosza na przykład był praktyką, która, choć nie miała korzeni izraelskich, wpłynęła na niektóre lokalne praktyki religijne. Ponadto rywalizacja między Moabitami a Izraelitami kształtowała nie tylko ich indywidualne historie, ale także sposób, w jaki budowana była narracja biblijna. Konflikty, sojusze i zdrady przyczyniły się do stworzenia bogatej mozaiki opowieści przekazywanych przez pokolenia. Bitwy i wydarzenia historyczne, które naznaczyły relacje między tymi narodami, są często wspominane w tekstach biblijnych, wpływając na sposób, w jaki Izraelici postrzegali swoich sąsiadów, a przez to, jak postrzegali samych siebie. Ten kontrast między kulturami i tożsamościami przyczynił się do wzajemnego tworzenia narracji, które przetrwały przez wieki. Wpływ Moabitów na kulturę lokalną można również dostrzec w aspekcie języka i literatury. Elementy języka moabickiego mogły wpłynąć na hebrajski, a niektóre wyrażenia literackie mogły być dzielone między narodami. Ta wymiana kulturowa świadczy o złożoności interakcji między Moabitami a Izraelitami, pokazując, że mimo konfliktów istniał poziom interakcji i wpływu, który kształtował obie grupy. Literatura, która przetrwała próbę czasu, daje wskazówki na temat tej koegzystencji, ukazując splatanie się tradycji i idei. Dziedzictwo Moabitów rozciąga się również na kwestię tożsamości.
Ich historia jest często używana do zilustrowania narracji o oporze, przetrwaniu i transformacji. Te tematy rezonują nie tylko w badaniach historycznych, ale także we współczesnych kontekstach, gdzie opowieści o starożytnych ludach nadal są istotne. Badanie Moabitów daje możliwość refleksji nad współczesnymi zagadnieniami dotyczącymi tożsamości kulturowej i sposobu, w jaki narracje historyczne są konstruowane i reinterpretowane na przestrzeni czasu. Podsumowując, dziedzictwo Moabitów stanowi integralną część historii regionu, przenikając aspekty kulturowe, religijne i społeczne, które rezonują po dziś dzień. Analiza ich historii i interakcji z Izraelitami nie tylko wzbogaca nasze zrozumienie przeszłości, ale także oferuje cenne lekcje dotyczące złożoności relacji międzyludzkich i tego, jak historie kształtują nasze tożsamości. A teraz ujawniamy tajemnicę Moabitów i to, jak zdołali wywrzeć tak niszczący wpływ na Izrael. Ale co dokładnie doprowadziło do tego szybkiego upadku? Czy była to wyłącznie siła militarna, czy też istniały bardziej subtelne strategie? Gdy Moabici ruszali do przodu, nie tylko walczyli, manipulowali, stosowali taktyki oszustwa i wykorzystywali słabości. A ty jak myślisz, co motywowało te ludy do wzajemnych ataków? Czy była to chęć zdobycia władzy, czy walka o przetrwanie? Te historie bitew i sojuszy uczą nas cennych lekcji o naturze ludzkiej i znaczeniu jedności. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak brak jedności może prowadzić do katastrofalnych konsekwencji? W następnym filmie odkryjemy kolejnych fascynujących bohaterów Biblii. Kim będzie następny bohater lub złoczyńca, którego razem odkryjemy? Nie zapomnij zostawić swojego komentarza poniżej, podzielić się swoimi przemyśleniami na temat tego, czego dziś się nauczyliśmy i zasubskrybować, aby nie przegapić żadnej z kolejnych historii. Pamiętaj, historia Biblii jest pełna niespodzianek i nauk, które wciąż rezonują w naszym życiu. Zostań z nami i przygotuj się na kolejne niesamowite odkrycia. Do zobaczenia w następnym filmie, a niech Bóg cię błogosławi.